Siemanko, widzowie, w kolejnym materiale na tym kanale. Nagrywam to po raz trzeci, bo za każdym razem, jak próbuję to nagrać, to albo ktoś zadzwoni, albo ktoś mi się wpieprzy do pokoju, więc witam was jeszcze raz. W tym sobotnie popołudnie, można by rzec tak, albo może bardziej w sobotni wieczór. Jeden chuj. Najważniejsze jest to, widzowie kochani, że weszły bardzo nowe, ciekawe skrzyneczki. Powiem wam tylko tyle, że wyglądają jak Hot Wheelsy i patrzcie. Zarąbiście to wygląda. Skrzyneczka Awy, Miami Daryl i Romanowa. Jak mam B4, miałem tego agenta i tego, tego nie miałem nigdy. Nie wiem czemu, może dlatego, że kosztuje swoje, bo 700 zł jest taki warty. A mi aż tak na agenta jakoś mega nie zależy. Te zazwyczaj, co brałem, to one były do rozdania dla was, dlatego jest zazwyczaj tutaj miałem. No i cóż, tutaj macie, jak widzicie, ekwipunek złożony ze skinów, które będą współ, można powiedzieć, grać z tym agencikiem. Tak to się prezentuje. Druga tutaj skrzyneczka Miami Daryl. Bardzo fajne zestawienie. Jeden z moich widzów kojarzy mi się, że ma tą M9 Doppler Phase 1, ale nie jestem pewny, czy ma Sport Glovesy Vice, czy to są Imperial Plate'y. Pozdro dla Ciebie, bo naprawdę jest to zajebiste kombo, nie ważne, czy to Vice, czy Imperial Plate'y. Z tą M9 naprawdę zajebiście to się prezentuje. Czekajcie, bo nie tu znowu wszedłem. Dobra. No i jedziemy teraz z Case Romanowem. No i tu naprawdę zajebiste combo. Nie przemawiają do mnie jedynie te rękawice, ale obstawiam, że w tym zestawieniu to z tym będzie naprawdę to cudnie wyglądać. No i cóż, zaczynamy od najtańszej oczywiście. Trzy sztuki, zwykły tryb. Trzy razy każdą skrzeczkę sobie klikniemy i później przejdziemy oczywiście do Case Battle z całości i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odcinek mi się nagrywa, więc jedziemy. Pierwszy rzut, od razu profit, to mi się podoba. Lecimy z drugim kliknięciem. UMP Neo-Noir. Też jest szansa, zależy od stanu tego UMPK, z tego, co mi się wydaje. A jest Field Tested i mimo wszystko mamy tego profit. Szkoda, że nie wpadł ten Factory New, bo było o wiele więcej. Ale lepszy ryc niż nic oczywiście, chociaż tu i tak nie jest ryc, bo naprawdę dobre skiny poleciały. I w ostatnim uderzeniu zobaczymy, co tutaj jeszcze wpadnie. Niestety ostatni, najgorszy. No i cóż, przechodzimy do trybu Boost, też trzy sztuki. Zobaczymy, powinno nas być stać na wszystkie oczywiście otworzenia trzy. Ale czy tak będzie, to się zaraz okaże. Jest arystokrata tutaj. Ciekawe, czy wszyscy korzystają teraz z tych nowych skrzyneczek. Dobra, jest profit, o dziwo. Myślałem, że nie będzie. Drugie uderzenie jest Ozyrys. Tu raczej nie będzie profitu, tu będzie grubo w plecy, obstawiam. No ponad połowa w dupę niestety. Trzecie kliknięcie. Szkoda, że nie ten blind spot. A nie, jednak jest blind spot, więc powinien być profit. Jest. I zajebiście, bo jeszcze XM Factory New. Pierwsza skrzyneczka naprawdę przyjemna. Zobaczymy, co będzie w drugiej. Pamiętajcie, że tylko te skrzynki są warte, znaczy nie warte, tylko ważne 9 dni, więc nie jest to dużo. No i lecimy. Pierwsze kliknięcie.
Fever Dream, no tu tragedia, jak mam być z wami szczery. Drugie uderzenie. Powinno nas być stać, tak mi się wydaje, chociaż na ostatnią skrzynkę będzie ciężko, ale zobaczymy. Tranquility, czy to jest coś warte? Jest, ale nie, nie, jest wystarczająco. Myślałem, że nie będzie profitu, ale jest na szczęście. No i do trzech razy sztuka. Szkoda, że nie ta Fever Dreamka, bo tam był pewny profil z tym tekiem, a tutaj niestety w plecy. No i dobra, trzy kliknięcia na buście. Pozbędziemy się niestety trochę balansu przez to, ale jest Fever Dream. No nie wiem, czy będzie profit mimo wszystko. Było blisko, a Łupa chciała nas uratować, ale niestety nie dała rady. Drugi rzut na taśmę. Petka, Epicenter, Glock w ogniu, wszystko w zależności od stanów. Nas niestety stany są tragiczne. Trzecie uderzenie, zobaczmy. Na razie pierwsza najlepsza. Na buście i na zwykłym trybie bardzo, bardzo dobrze jedna i druga oddała. Tutaj no nie jest źle, bądźmy szczerzy, nie jest źle. Zobaczymy tą jeszcze. Nie, powinna nas być stać, bo teraz damy 6, chociaż nie. Braknie nam jednego kliknięcia, ale dobra, jakoś to dołożymy stąd. Pierwsze kliknięcie. O Jezus, no takiego gówna to ja dawno nie widziałem. Drugi rzut. Czy jest lepiej? Raczej nie, chyba że ten Charge Up Factory New. Minimal Wear, no ale nie jest to jakiś aksamitny drop. Jak na razie cały czas pierwsza na topce. AWP Elite Beat. Jak będzie w dobrym stanie, to będzie proficik. No jest w takim połowicznym stanie, ale dzięki temu, że tutaj ten Warbit jest Factory New i to Factory New, to dało nam to profit ostatecznie. No i zobaczmy, tryb boost. Braknie nam troszkę dosłownie na otworzenie trzykrotnie tego, ale jest Big Iron, więc teraz sobie to sprzedamy i będzie nas stać na jeszcze jedno uderzenie na pewno. Zajebiście sypnęło. A czekajcie, jakbym te dwa tylko sprzedał, to mnie będzie stać? Pewnie nie, ale tutaj coś jeszcze selniemy za tego najtańszego itema i też będzie nas stać. Oj, no a tu jest tragicznie. Brakuje nam 10 zł, więc sprzedajemy sobie to i ostatnie kliknięcie i zobaczmy, ile mamy ostatecznie w balansie. Czy to się opłaciło. Jest Elite Build, jest Big Iron, więc bardzo przyjemna skrzyneczka. I tu nam dało kurwa konkretnie, bądźmy szczerzy. Więc jak na razie ta pierwsza jest najlepsza, ale ta ostatnia na buście też naprawdę pokazała swoją szansę w tym pojedynku. Film mi się cały czas nagrywa, więc jedziemy ze zwykłym trybem na 3 graczy. Od razu gramy fulla, bo nie będę się tutaj ograniczał. I damy same skrzyneczki na buście. 5 razy tą. Powinna nas być stać, tak mi się wydaje. Znaczy powinno nam jeszcze zostać coś. Dobra, i 5 razy to. Dobra, bo teraz tak, zróbmy sobie po 4 może. I czy będzie nas stać na jakiegoś Jestera z tych skrzynek? To jest pytanie. No Awę, szukamy Awy. Awę nas stać. Daryla też nas stać. A na tą ile? To najdroższą? 1500. To na to nas niestety nie stać. Więc ja bym dorzucił jeszcze raz Daryla i odjął jakąś jedną skrzynkę. Odejmijmy sobie Romanowa.
No poczekajcie, weźmiemy sobie te punkty i weźmiemy sobie to. Oj, wyszedłem, dobra, nieważne. 65 zł. To szkoda, że nie na środku kliknąłem, bo byłoby z tego o wiele więcej. Dobra, i 54 tysiące punktów to będzie Desert Strike. Czyli też jeszcze z dwie stóweczki. No i dobra, i teraz będziemy nas stać na wszystko. Trzech graczy. Zwykły tryb i lecimy jeszcze raz, czyli tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i dobra, teraz Jester. Raz, dwa, trzy. No i dajmy dodatkowo jeszcze tego Romanowa. I zobaczmy, co z tego wyjdzie. Publiczna na razie case battle'a, 14 koła ludzi na stronie, więc naprawdę sporo. Ale w końcu piątek, piąteczek, piątunio. Dobra. Czy ktoś się skusi do nas dołączy? Tu jest jakaś bitka za 2800. Dołączyłbym do niej, jakbym wygrał tą swoją. Widzę, że ziomek tutaj się już niecierpliwi i gra solo. No nie gra. Tu jest jakaś za 1700, więc jak widzicie, no są grube pojedynki już. Zaczynają się mocne bitwy. Jakiś miły battle skirt. No i dobra, nie ma chętnych, to lecę solo. Dajemy Adriana i dajemy Alexa. Ale jeszcze przed tym, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wy kiedykolwiek zbieraliście coś takiego, albo w zasadzie kupiliście sobie kiedykolwiek coś takiego, jak tutaj jest. Coś w tym stylu, w sensie takie jakby okładce, takiego Hot Wheelsa, czy zbieracie, może macie jakieś. Bo ja szczerze, jak byłem małolatem, to byłem naprawdę tego fanem, chociaż nadal to jest, tylko teraz ludzie bardziej to kupują pod później sprzedaż. Tak jak z większościami rzeczy. Tak teraz działa niestety świat. A szkoda, że to tak się wszystko przemieniło, bo kiedyś to była zajebista pasja. Pamiętam, jak cieszyłem się, jak dostałem na święta taki tors jakby Hot Wheelsowy specjalny, co miał się samochodzik, pchało się i on tak jakby robił takie kółko 360 i wylatywał po całym pokoju. To było nieziemskie uczucie, nie? Chciałbym wrócić do tych czasów, takiej beztroski, sielanki, nie? Dobra, na razie nie wygląda to źle. Trochę wspomnień było, ale najważniejsze, żeby teraz zrobić profit. Trzy ostatnie skrzynki zaważą w sumie o wszystkim, więc na razie to się przedwcześnie nie będę cieszył, że jestem na razie do przodu. Jest Petka Epicenter, jest AWP Fever Dreamka. No i na razie Alex na prowadzeniu. Z doktora Romanowa no nie dało nic. Jedynie na środku coś tam dobrego. Drugie uderzenie, znowu to samo pewnie. Niestety tak. I Adrian wychodzi na prowadzenie, przed chwilą był ostatni. Teraz trafiamy doktora Romanowa. 89 zł, o dziwo, tylko taki agencik. Teraz doktor Romanow na środku. No i cztery ostatnie skrzynki, uwaga. Co tu się zmieni? Bo zmieni się na pewno dużo. Przynajmniej taką mam nadzieję. Pierwszy Jester z Awy. Są rękawiczki dla mnie i dla Adriana. Dobra. Teraz Daryl. Na prawo sypnął.
I dla mnie w miarę. I mam nadzieję, że teraz AD nic nie trafi. Mamy to samo, oby w tym samym stanie. Mamy to. Jest bitwa wygrana, to mi się podoba, więc teraz jesteśmy w stanie spróbować bitwy 2 na 2 albo underdog. 2 na 2 zróbmy. Zróbmy za fulla, tylko i wyłącznie Jester. Dwie skrzynki tego, dwie skrzynki tego. Jak nas będzie stać, to dwie te. Idealnie jest. Jeszcze coś mogę dorzucić, więc dorzucam jeszcze jedną tą. I jedziemy. 2 na 2. Standardowy oczywiście tryb. Miejmy nadzieję, że teraz Isamu nam pomoże. 9-minutowy odcineczek, już prawie 10, więc jeden z dłuższych ostatnio. Dajemy Isamu. No i tutaj znowu Adrian, Alex. Miejmy nadzieję, że w tym przypadku Isamu nam pomoże dropnąć coś dobrego. A najlepiej jakby to były te Aridy. Pierwszy strzał bezowocny. Dobra, zobaczymy co w drugim. Może Awa teraz odda coś. Jest 5-7, Angry Mob dla mnie. Dzięki temu wychodzimy na prowadzenie. Tutaj niestety tragedia aktualnie się dzieje. Mam nadzieję, że tu się coś zwróci ogólnie. Bo na razie, kurwa, no nie wygląda to dobrze, widzowie. Dawaj, Aridy przypierdol Isamu. Jest Butterfly, no nie wierzę. Musimy trafić Aridy, żeby to wygrać w tym momencie. Mamy Aridy! Oby te najlepsze. Nie, nie są najlepsze, ale też jest git. No i mamy to. Daj mi tego Butterfly'a, proszę. Mamy Butterfly'a w ekwipunku. Zajebiście. Ja go, widzowie, lokuję. I bardzo możliwe, że wiecie, co się z nim wydarzy. Taki zajebisty Butterfly prawdopodobnie niedługo stanie się kogoś z was. A żeby to się stało, wbijcie, widzowie, na mojego Discorda. W zakładce aktywne konkursy będziecie widzieli, co jest aktualnie do zgarnięcia. Jeśli coś tam stamtąd spadnie, to wtedy wchodzi taki Butterfly do gry. Co wy na to? Myślę, że to naprawdę będzie dobra opcja. Na sam koniec żegnamy się tą skrzyneczką od Dary Loadout Case. I niestety nie trafiamy nic. Trudno. Bardzo ładny odcineczek tak czy siak. Dzięki za oglądanie. Z fartem do następnego. Siemano.